Patrząc na swoją karierę bokserską, z czego jest pan najbardziej dumny?
Tak naprawdę? Z niczego. <laughs> Nie żartuję. To, że po prostu, wiesz, prze, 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 przetrwałem ten boks, że jestem w sumie normalnym. <laughs> Albo prawie normalnym człowiekiem po trzydziestu trzech latach uprawiania boksu, także wiesz. Przede wszystkim to, że zrobiłem prawie, prawie to, co mogłem <laughs> zrobić w boksie.
Kazik Staszewski zapowiada pana przed koncertami, że będzie śpiewał piosenkę Andrzej Gołota. W ogóle podoba się panu ta piosenka Andrzej Gołota?
Szczerze?
<laughs> Podśpiewuje sobie pan czasem tam refren piosenki?
Wiesz, ja bym to ułożył może inaczej.
Czyli refren może być bardziej skomplikowany. Kazik Staszewski zapowiada tą piosenkę przed koncertami, mówiąc, że będzie śpiewał trzecim pod względem popularności Polaku na świecie po Janie Pawle drugim i po Lechu Wałęsie.
Ja nie mogę być porównany ani, ani wiesz, do papieża, ani do, nawet do Wałęsy, także wiesz. Słuchaj, jeden jest człowiekiem niemalże świętym, a drugi legenda właśnie, wiesz, polskiej, wa, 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 walczącej Polski. Także no, proszę mnie nie, nie porównywać do tych ludzi.
Gdyby miał pan wskazać walkę, która dała panu najwięcej w karierze, to którą walkę by pan wskazał?
No było ich tam kilka walk, no ale posłuchaj, słuchaj, szkoda, że nie było tej zwy, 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 zwycięskiej, mistrzowskiej walki. Wiesz, zawsze można czegoś, czegoś żałować, ale no, były złe, złe momenty i dobre.
No tak, nie było tej, tej, tej walki zwycięskiej o Mistrzostwo Świata wagi ciężkiej, chociaż tutaj eksperci podkreślają, że pan dwukrotnie takie Mistrzostwo Świata zdobył. Mówi tak między innymi Mike Tyson, który twierdzi wprost, że pan został okradziony z tego tytułu. Pan czuje się okradziony?
Słuchaj, co była, nie, nie pisz się w rejestr, także wiesz, <laughs> ciężko, ciężko to powiedzieć teraz. <clears throat> Może, żeby werdykt był in, inny kiedyś, to może, może inny, i, inaczej moje życie by się potoczyło, a, a może i nie, <laughs> nie wiadomo.
Marcin, Mike Tyson mówi, że Andrzej Gołota to jest dwukrotny niekoronowany mistrz świata wagi ciężkiej. Podpisałbyś się pod takimi słowami?
Ale absolutnie, ja to od samego początku powtarzam, że jest Polak, który wygrał walkę o Mistrzostwo Świata, to Andrzej Gołota, wygrał dwie walki o Mistrzostwo Świata i, i oczywiście, że to była absolutna kradzież, jeśli chodzi o pas, bo walki wszyscy widzieli, że to były zwycięstwa Andrzeja. Nie wiem, jak można było w walce z Byrdem, mówimy o tej pani sędzinie, dać zwycięstwo Byrdowi, gdzie on y, y, całą rundę uciekał i, i, i był demolowany przez Andrzeja. No także to, to, to było oszustwo.
Pani Mariolu, czy jest pani wskazać taką walkę męża, która pani dostarczyła najwięcej radości?
Myślę, że Molo. Ta walka Molo.
Dlaczego?
Bo Mike sam wywołał Andrzeja z ringu, powiedział we wcześniejszej walce, powiedział: Golara, you're next. I Andrzej ambicjonalnie, mimo że już, już to były te końcówka tych lat, kiedy Andrzej był niesamowity w boksie. Dał z siebie wszystko. Na końcu dosyć źle wyglądał z tym okiem zapuchniętym. Mike Molo miał wstrząs mózgu. I to była chyba walka, gdzie mi się strasznie podobała. Bałam się o Andrzeja, ale Andrzej cios za ciosem nie, po, nie pozwolił. Powiedział sobie, jeszcze nie czas twój, żeby zająć moje miejsce. Ta walka zakończyła Mike'owi karierę, bo Andrzej wystraszył go. On już nigdy w życiu nie, nie wychodził do walki taki odważny, jak do tej pory.
Panie Andrzeju, kiedy patrzy pan na swoją karierę, to jest bardzo dużo rzeczy, które chciałby pan zmienić, gdyby mógł?
Wszystko, nie masz. <laughs>
A tak najbardziej?
Słuchaj, no były te momenty, wiesz, kiedy mógłbym zrobić cokolwiek, wiesz, coś mógłbym zrobić inaczej, zawsze. Za, za, zawsze jest ten, wiesz, ta jedna kropka nad i, którą potem postawić inaczej, tak? Ale to było już, wiesz, to było już nie jest.
No nie zawsze też otaczali pana przyjaciele. Ja chciałbym wrócić do tej sytuacji, która miała miejsce po walce z Tysonem, po tych rundach, kiedy zrezygnował pan z dalszej walki, do zachowania trenera Ala Certo, który wpychał panu ochraniacz do ust i, i wpychał pana do ringu, każąc walczyć dalej. Pan bardzo zawiódł się na tym człowieku?
Widzisz, Certo mówił przed walką, przed treningiem, w sam, sam treningu do, do walki. Słuchaj, ja będę widział wszystko, co rozumiesz, co, co robisz w ringu. Jesteś be, bezpieczny w ringu. To mi właśnie wpajał, przez cały czas tłumaczył. Natomiast kiedy Mike Tyson uderzył mnie głową, rozwalił, rozwalając mi łuk brwiowy, on tego nie widział. To jest właśnie, wiesz, naj, największe za, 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 zaskoczenie dla mnie było.
To był moment, kiedy stwierdził pan, że w tej walce będzie źle.
No, że było źle, bo to, ta walka już nie miała dalej, wiesz, żadnego sensu, ponieważ walka była i tak powinna, powinna być za, zastopowana.
Marcin, jak ty oceniasz takie zachowanie trenera Ala Certo? Jak twoim zdaniem powinien się w takiej sytuacji zachować trener, który jednocześnie jest przyjacielem zawodnika?
Przede wszystkim to już nawet nie chodzi o przyjaźń, tu chodzi o odpowiedzialność. Jeżeli wychodzi z tobą sekundant, to jest w pewnym sensie odpowiedzialny również za ciebie i za twoje zdrowie. I wielu zawodników mówiło po którejś rundzie dość. To jest normalna sytuacja, że jeżeli ktoś przychodzi do narożnika i wie, że już jest koniec, to Ja rozumiem, że trener może go zapytać, na pewno? You sure? Ale jeżeli zawodnik odpowiada, że tak, to on ma bezwzględny obowiązek podejść do sędziego i zakończyć walkę. I tak powinien zrobić Al Certo. Natomiast to, co on zaczął robić, to był zwykły cyrk, to była, to była jego autopromocja, popisówka. I ten człowiek, ten człowiek nigdy w życiu po czymś takim nie powinien dostać licencji. Wiele walk się tak zakończyło, a to tylko ten człowiek spowodował, że zakończyło się to w aurze jakiegoś skandalu. To było normalne zakończenie.
Al Certo nie sprawdził się w roli trenera, a pan, panie Andrzeju, myślał kiedyś o tym, żeby może zostać trenerem boksu w przyszłości?
Może też, że po, poczuję takie powołanie, może <laughs> zostanę. Ale to jest bardzo ciężki jednak zawód, uwierz mi.